Witajcie, moi drodzy. W tym filmiku porozmawiamy sobie trochę o polityce. No ja trzymałem się mocno, żeby nie ruszać tematów politycznych, nagrywać tylko filmiki tam o zwierzątkach, roślinkach, grzybkach z ładną muzyczką, no ale no nie jestem, nie jestem jakimś tępym gamoniem. Widzę, co się dzieje dookoła mnie, za dużo rozumiem, za dużo czytałem, za, za dużo wiem o historii i nie zamierzam udawać, że jest dobrze, jak nie jest dobrze. A tu, tu są worki yy, u mnie w przedsionku, w nich mamy zboże. Proszę bardzo, tu jest owies. W tym worku mam pszenica. A tu jeszcze w torbie papierowej jest o, taka mielona pasza, mieszanka dla drobiu. To ziarno kupuję przede wszystkim dla mojego drobiu, dla kur, dla kaczek, które tam hoduję po kilkanaście sztuk jednego, drugiego. Za pszenicę dawałem teraz pięćdziesiąt złotych za pięćdziesiąt kilo, czyli sto złotych za sto kilo, tysiąc złotych za tonę. Za owiec wychodzi tam osiemset złotych za tonę. I to od miejscowych producentów zboża, którzy zajmują się tym, prawda, i sprzedają na targach. Także im tam jakąś muszę mieć opłacalność. Powiem tak, że jak się wojna na Ukrainie zaczęła, to cena tego zboża była prawie dwa razy tyle, tak. Teraz mocno, mocno spadła. No mnie to cieszy, bo taniej kupuję. No podejrzewam, że właśnie ma to związek z tym, że rynek został zalany przez te zboże ukraińskie. No i to jest szeroki temat, że tam i Unia Europejska otworzyła im nasze rynki. I to dla produktów rolnych, bo to nie tylko zboże, ale też miód, kurczaki, no praktycznie wszystko może wjeżdżać bez żadnych kontroli i może zalewać nasz rynek, w ogóle te wszystkie rynki europejskie. Z drugiej strony mamy ten szalony zielony ład wymyślony przez parlamentarzystów europejskich, zaklepany przez Komisję Europejską. I to jest, to jest problem naszych czasów, że właśnie większość czy, czy, czy naszych posłów w Sejmie, senatorów, czy europosłów, to są ludzie tam mieszkający w miastach, wybierani, wybierani przez ludzi z, z miast. I to z całym szacunkiem Bo ja też jestem, no mieszkam na wsi, ale też przez długie lata byłem mieszkańcem miasta i w sumie jakbym chciał, to w każdej chwili mogłem w mieście zamieszkać. Mam takie możliwości, no wolę mieszkać na wsi, na świeżym powietrzu, w przyrodzie, hodować sobie kurki, kaczki, kuski dla, dla, dla zabawy. Tak, generalnie też tam numer rolnika mam, yy, siedzibę stada mam, jestem takim rolnikiem prawie bezrolnym, mało rolnym, bo tam ziemi rolnej mam pół hektara, to to jest tyle co nic, tak. Ale oficjalnie też jestem rolnikiem. I wracając do tematu, yy, no niestety, drodzy rolnicy, yy, bo ja to nawet nie mam hektara tam przeliczeniowego, tam ziemi, to do dopłat nie biorę. Ogłupili was, znaczy na nas wszystkich, no ale was przede wszystkim, że wchodząc do Unii będzie, będzie wspaniale, będą dopłaty tam do, do ziemi, do produkcji rolnej, one są. No. Tylko co w zamian? W zamian ta, ta, ta Unia nie chroni granic, nie, nie wprowadza ceł, nie interesują je, jej tam e, ceny opłacalne dla rolników w poszczególnych krajach, tak? My się cieszymy, no my, my w sensie, że jako Polacy, polskie rolnictwo, że my mamy wreszcie dopłaty na poziomie średniej europejskiej dopłat, ale wyższe dopłaty mają Holendrzy, Niemcy, Belgowie, Duńczycy, tak? To tylko, że też na tej zasadzie to i przeszło jedna trzecia budżetu Unii Europejskiej idzie na te dopłaty. No, tylko co, co się stanie, jak w kryzysie jest i Unia Europejska, i cały świat, Ameryka jest zadłużona tak, że po prostu jak nigdy w historii, o tym też się nie mówi. Także to wszystko jest na cienkim włosku wisi. Cały porządek ekonomiczny, bezpieczeństwo światowe tak samo. To w każdym momencie może runąć, to, to już mogłoby runąć i to, to jest odwleczone w czasie, bo Rosja i Putin, i nieważne kto tam będzie rządził, Putin, nie Putin, Pieskow, Miedwiediew, każdy z nich jest chujem takim, że tam będzie próbował podbijać wszystkie kraje, które będzie mógł podbić. No. Oni już zakończyli zabawę w ciciu babkę, tak, tak, że jak już raz zakończyli, to, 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 to nie będzie odwrotu z tego, chyba że tam nastąpią jakieś znów straszne rewolucje w Rosji, w co nie wierzę i to się nie zapowiada. Także wracając do tematu, nie ma żadnej ochrony, nie ma żadnych ceł zaporowych i nikogo z tych polityków głównego nurtu nie interesuje tak naprawdę poziom życia rolników. Kupili was tymi dopłatami i no, to także one też się te w każdym momencie mogą skończyć, a te teraz jak już chcą oszczędzić na tych opłatach, no to, to już każą ugorować ziemię. Szaleńcy, niby ekolodzy zakazują hodowli tam zwierząt, bo za, za dużo Smrodu robią, C O dwa za dużo produkują, bąki puszczają, tak? A wczoraj jeszcze bardziej jacyś pierdolnięci tam euro, europejscy tam politycy powiedzieli, że, że wojsko ma zmniejszyć emisję C O dwa. No, za chwilę się okaże, że czołgi trzeba będzie na silniki elektryczne produkować i tak dalej. No, a karabiny to nie wiem, z czego będą miały strzelać tam, no, będą, no, jak pistolety na, na, na Wielkanoc, na wodę chyba. No, idiotyzm się szerzy. My do tego idiotyzmu weszliśmy do tej Unii Europejskiej, jak czarna dziura nas tam wchłania i nie ma, i nie ma szansy, żeby się wyrwać. Ja tu nie widzę, bo tu wszyscy, wszyscy łącznie z PiSami, nie PiSami, te politycy to jak głupi, że a, a ta Unia Europejska to wspaniały dobrobyt. No, górnictwo już z góry zaplanowane, już zażynane było od początku, to jak P G R, jak S K R, jak było zażynane i górnictwo od lat dziewięćdziesiątych. Teraz jest tylko lepiej, że jest plan, do kiedy będzie, znają dni i godziny, kiedy będą zamykane te kopalnie. No, ale my zamykamy, chcą nam na siłę zamknąć ostatnią kopalnię węgla brunatnego. Niemcy mają trzynaście takich kopalni, węgl, znaczy Czesi pięć czy sześć. Niemcy otwierają kolejne i brunatnego, i, i węgla kamiennego. Mają w dupie kary, mają w dupie wszystko, bo ich interes, ich, ich sprawy są ważniejsze dla nich niż cała zasrana Unia. A ta Unia to jest tylko te, tylko po to, żeby ich interesy tam realizować. No. A mają problem, bo żyją głównie z przemysłu, z produkcji. Drogie produkują tam pięć, pięć firm niemieckich daje osiemdziesiąt procent ich P K B, ich budżetu. No to cztery są samochodowe z, z Volkswagenem na czele i ta piąta to jest Bosch narzędziowa. No. Ale produkują drogie samochody, drogie narzędzia, im się to słabo sprzedaje i kombinują na wszystkie różne sposoby, jak tu reagować i swój budżet poprawić. I dla nich to nie jest problem zarżnąć rolnictwo w Polsce, w całej Europie. Swoje tam jakoś będą oszczędzali i, i to się, to się stanie. No to jedynym, już, już prze, transport, to, to tylko transport nasz jest zażynany, powiem tak, do tego podchodzą w ten sposób. Weszliście, skorzystaliście z przewagi konkurencyjnej, tak, bo koszty niższe były w, w Polsce za zakupu, leasingu samochodów, zatrudnienia kierowców i innych pracowników. To teraz otworzyli ten rynek dla Ukrainy i mówią, no to oni mają takie same szanse, no, a Ukraina nie jest jeszcze w Unii, no. Ale oni mają to w dupie, no. Ich interesuje jakiś tam nadrzędny cel zdewastowania tych mniejszych gospodarek, a my się trochę zaczęliśmy wybijać, rozwijać lepiej i Niemcy chcą nas zaprowadzić tam, gdzie nasze miejsce, gdzie, gdzieś tam na obrzeże Europy, cywilizacyjnie gdzieś tam w okolice średniowiecza, to tylko tro, trochę turystyki i rezerwuar ludzi tam, żeby jechali do, do pracy, tam Niemcom myć dupy, tam obsługiwać magazyny, najgorsze rzeczy robić.
Tak, no i nasi tam jadą, jedziemy tam, cieszymy się, aha, aha, dwa, trzy razy tyle zarobię co w Polsce. Ale już nie patrzysz na to tam Polaków wyjeżdżających do Niemiec, do Holandii, tam do Anglii, gdziekolwiek, że całe życie przeżyjesz tylko w jakimś tam wynajętym mieszkaniu, kawalerce lub pokoju. Może twoje dzieci kiedyś się tam dorobią już jako obywatele tamtego kraju do swojego mieszkanka. No i o to, i o to chodzi, o to chodzi Niemcom, bo może nawet mniej Francuzom. Francuzi to, to dają się w konia robić, bo już im Niemcy zmasakrowali gospodarkę, już były te protesty żółtych kamizelek. I no, no, były protesty i słyszę nauczyciel tam z Francji mówi, że ma sześćset czy siedemset euro emerytury. No ja też jestem polskim emerytem tam wojskowym i tak dalej. Sobie myślę, Boże kochany, jakbym nawet na polskie warunki sześćset siedemset euro, to tam dwa i pół, trzy tysiące złotych, to, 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 to na polskie warunki to jest żenada, tak? A u nas ludzie mają jeszcze mniej. No ale na francuskie, do tego, do tego doprowadziła ich wielka przyjaźń z Niemcami, tak? Ciekawe, czy w Niemczech mają emerytury rzędu sześciuset siedmiuset euro. No, jak ktoś mieszka w Niemczech, niech mi powie, jakie tam są najniższe emerytury dla niemieckiego emeryta. I nas chcą sprowadzić do tej roli jeszcze niższej tam niż Francuzów i tak dalej, bo zawsze nas mieli za, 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 za ćwoków tam, przygłupów, którzy są tylko do roboty, a jak za, za dużo nas jest i, i za bardzo pikamy, to żeby nas wyeliminować tak, wymordować, wygazować tam razem z Żydami i tak dalej, no. I niestety nie mam, nie mam dobrych rokowań. Jedynym, jedynym, znaczy są tylko dwa rozwiązania, żeby rolnictwo nie padło, żeby kolejne gałęzie naszego przemysłu nie padły, tak jak popadały i stoczniowy, i samochodowy, i elektroniczny, co tam u nas nie było i nie padło. To jest to, trzeba by było wyjść z Unii Europejskiej, ale nie wyjdziemy, bo większość jest szalenie zapatrzona w tą Unię i tak dalej. A druga możliwość to jest taka, żeby ta Unia zmądrzała i jej politycy zmądrzeli, ale nie zmądrzają, bo większość, tak jak już powiedziałem na wstępie, to pochodzą z miast mniejszych, większych. I oni tam nawet, niektórzy nawet krowy, świni tam nie widzieli, tam kury nie widzieli, może gdzieś w zoo tam. Nie mają generalnie w dupie, skąd się ta żywność bierze, byle, byle była do kupienia i tania. A co tam w niej jest, to też tam ich naprawdę tam mało interesuje. A najlepiej to tam, o tak jak pani tam, to, to spórek nasza mądra, tak, to tofu jedzmy półtora kilo dziennie, będzie dobrze. A tofu też nie, nie wyhoduje się u nas, tylko gdzie będziemy sprowadzać tam gdzieś z Chin, z Korei, z Japonii. No. Ja jeszcze świerszcze mamy jeść, no, no to na zdrowie i zastanówmy się, zastanówmy się, co dalej yy, będzie z nami. A jeszcze bat nad dupą wisi nad nami ta wojna z Rosją, bo dopóki się męczą z Ukrainą, to nie patrzą na nas. Ale już powiedzieli, że, że, że się nie zatrzymają, a przewagę na froncie mają. I to jest kwestia czasu, tam rok, dwa, trzy, i zmęczą tą Ukrainę. No niestety tak tu widzę, tak no.
Z tym tylko, że, że jak u nas będą takie głupie rządy jak teraz, tak będą dewastowali yy, prawo i tak dalej, to o tym zrobię oddzielny filmik, bo to szkoda gadać, to to jeszcze oprócz wojny z ruskimi, tak, co wisi nad nami jak baton gołą dupą, to jeszcze może dojść do wojny domowej, bo, bo nie wszyscy będą się zgadzali na takie rozwiązania, jak są teraz, że, że mamy całe gałęzie gospodarki pozarzynać i mamy klaskać Tuskowi, Hołowni, yy, Sienkiewiczowi, Tygrysowi, yy, temu Kosiniakowi, tak? No i mówić, że jesteście wspaniali, bo, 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 bo ten, no, bo, bo K P O odblokowaliście, no. Tak odblokowaliście, że jakoś tych pieniędzy nie widać. I to też był kolejny przekręt, bo praworządność, praworządność, nic nie zmieniliście, żadnych zmian nie zrobiliście, tylko dewastujecie prawo, dewastujecie urzędy i, i K P O płynie. No to wszystko jest mafia polityczna, to wszystko są układy, gdzie zwykły człowiek, czyli nawet całe grupy ludzi są w głębokiej, ciemnej, czarnej dupie i, i nic lepiej nie będzie. No. Chyba, chyba, że się po prostu weźmiemy i zrobimy z tym porządek, ale dalej nie chcę mojej, mojej myśli rozwijać, bo jak tak dalej to, to, to będzie to wszystko wyglądało, to niestety może być bardzo źle. To, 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 to zanim Ruscy tu przyjdą, to już może być między nami rozgrywka taka, że aż boję się o tym pomyśleć. No ale mam nadzieję, że się to wszystko opamięta, no. Że jakieś te rozumy w tych głowach tych polityków i tych y, ludności wielkomiejskiej te też są, że y, świat się nie zaczyna na komputerze i nie kończy tam na, na jakimś tam dojeździe do pracy i z powrotem i tam wyjściu tam do knajpy na chlanie gdzieś tam czy do klubu nocnego, to świat jest trochę dalej, tak? Nie tylko tam wyjazd na urlop, tylko to jest bardziej złożony mechanizm, tak? I nie tylko ludzie są w korporacjach, czy to w jakichś tam firmach, ten, ale jest, są miliony ludzi jeszcze gdzie indziej, którzy żyją i też chcą żyć normalnie. Dzięki za oglądanie. Przepraszam, że się tak rozgadałem, ale już nie mogę, nie mogę na to patrzeć. Tego kłamstwa, które tam zewsząd się leje i tej głupoty oglądać. Mówię jak jest, no i nie zamierzam tu też przebierać w słowach. No. Dzięki za oglądanie, cześć.